Hej, witam Was bardzo serdecznie po dość długiej przerwie, bo no niestety musiałam sobie zrobić przerwę z tego względu, że jak widzicie za mną otoczenie się zmieniło, bo przeprowadziłam się, więc cały miesiąc był poświęcony właśnie mojej przeprowadzce, urządzeniu nowego mieszkania, no i e, po prostu trochę to zajęło, bo przeprowadzaliśmy się do domu, do mieszkania, które wymagało remontu, więc robiliśmy remont. No tak więc bardzo Was przepraszam, że no nie odzywałam się, nie dawałam znaku życia, ale na szczęście wszystko ze mną ok, już jestem, wróciłam i teraz tych filmików na pewno będzie więcej i będą one częściej. E, Ja niebawem zrobię Wam na pewno tour po moim nowym pokoju, po nowym e, moim studiu, gdzie teraz będę nagrywać filmiki, e, bo jestem ciekawa Waszej opinii, czy Wam się podoba, czy, czy nie. Ale dzisiejszy filmik chciałam poświęcić produktom, które bardzo lubię, a niestety już mi się skończyły, więc stwierdziłam, że przed wyrzuceniem ich e, do kosza, przed e, wyrzuceniem opakowań do kosza, nagram Wam krótki filmik, e, w którym opowiem o nich, bo naprawdę są to produkty, które warto mieć w swojej kosmetyczce i nie są to produkty makijażowe bynajmniej, są to produkty do pielęgnacji skóry. E, mam ich trzy. Zaraz Wam, niestety już te opakowania są no mocno, mocno po prostu prześmigane, no bo naprawdę te kosmetyki były ze mną od wieków. E, pierwszy kosmetyk jest to krem. No jak widzicie, już całkiem się mi zniszczyło opakowanie, wszystko się starło, nic nie widać, ale na szczęście mam drugi. Już zaopatrzyłam się w nową wersję. Jest to krem doktor Lewinn's. Jak widzicie, olbrzymie opakowanie, bo jest to aż sześćdziesiąt mililitrów, czyli nie tak jak w standardowym trzydzieści, tylko sześćdziesiąt. Um, Co to jest? To jest krem, zwykły krem nawilżający. Zwykły, ale niezwykły w swej zwykłości. Może szybko, pokrótce powiem o tej firmie, samej firmie. doktor Lewinn's jest to firma australijska, która została stworzona przez lekarza, którego żona zachorowała na raka. I to jest bardzo podobna sytuacja jak Revitalash. Jeśli używacie e, odżywki do rzęs Revitalash, no to to jest podobna sytuacja, podobna historia. Też lekarz, który, którego żona zachorowała na raka, postanawia stworzyć kosmetyki, które ułatwią jej życie. E, no akurat doktor Lewinn's stworzył e, kosmetyki, kremy po zabiegach kosmetycznych, po zabiegach jakichś dla osób, które miały um, jakieś właśnie chemioterapię albo jakieś generalnie operacje, gdzie ta skóra, wiecie, po bliznach ciężko się goi, czasem nie chce się goić. E, więc stworzył właśnie takie kosmetyki, które będą pomagać kobietom w doprowadzeniu skóry do stanu przed zabiegiem.
Tak więc doktor Lewinn's, firma ma te linie kosmetyczne, są trzy, z tego co ja wiem. Jedna ta, to jest podstawowa seria, która jest przeznaczona dla wszystkich, czyli od osiemnastego roku życia do, do sześćdziesiątego roku życia. Każdy może stosować, są to kosmetyki nieinwazyjne, bardziej nastawione na nawilżanie skóry niż na jakieś takie mocniejsze działanie, powiedzmy takie przeciwstarzeniowe. Potem kolejna linia jest bodajże od trzydziestego piątego roku życia, no i ostatnia chyba powyżej czterdziestego piątego roku życia. Ten krem akurat jest dla wszystkich, tak jak mówię, od szesnastego, od osiemnastego do sześćdziesiątego roku życia. E, zwykły krem nawilżający, który uwielbiam, który jest dość bogaty. E, ja Wam pokażę, jak wygląda, bo on jest taki, zostawia taką dość, um, um, no taki zwykły, wiecie, krem, ale bardzo właśnie mówię, taki dość bogaty w konsystencji. Nie jest to bynajmniej nic wodnistego. Ja lubię, tak jak już kiedyś Wam mówiłam, takie bardziej, wiecie, masłowe konsystencje, które, bo ja mam bardzo suchą, e, od, odwodnioną skórę, więc lubię, jak czuję to nawilżenie, po prostu czuję, że ta moja skóra jest taka, wiecie, dobrze nawilżona, mokra, oczywiście to wszystko się e, wtapia i mm, wchłania w skórę, więc ta automatycznie nie pozostawia żadnego tłustego filmu na, na skórze, ja tego, tego to akurat nie lubię. Dodatkowo posiada witaminy A, B, E. A witamina oczywiście napina, ujędrnia naszą skórę, działa też antyrodnikowo, zwalcza wszelkie wolne rodniki. Witamina E to samo, walczy z wolnymi rodnikami, też dba o produkcję, to znaczy wspomaga produkcję kolagenu i um, też właśnie jest odpowiedzialna po części za napięcie i elastyczność naszej skóry. Dodatkowo witamina E sprawia, że skóra szybciej się goi, czyli dba też o gojenie się naszej skóry i jakieś takie, jeśli mamy zaczerwienienia, jakieś stany zapalne, no to witamina E z tym sobie też po prostu z tym pomaga w skórze. No i witamina B, która działa bardziej, dba o nawilżenie skóry, ponieważ ma zdolności zatrzymywania wody w organizmie. Oprócz tego też bardzo dobra jest przy gojeniu ran, przy, wspomaga właśnie gojenie, wspomaga gojenie, znika, walczenie z zaczerwienieniami skóry, czyli wszystko to, co jak Wam mówię, po zabiegach po prostu takich bardziej mm, chemicznych, czy po zabiegach jakiejś este, medycyny estetycznej. Te kosmetyki są ekstra i naprawdę sobie no, radzą, bo, bo zostały stworzone do, do właśnie do walki z, ze skórą, taką do po, pomocy w skórze, do regeneracji po zabiegach kosmetycznych i po operacjach różnych.
Świetny kosmetyk, tak jak mówię, zużyłam całe opakowanie, sześćdziesiąt mililitrów starcza napra- naprawdę na wieki. Ja ten krem stosowałam sobie głównie na dzień, albo po prostu, jak wiecie, chciałam sobie gdzieś w ciągu dnia nawilżyć skórę, czy jako bazę nawet pod makijaż. Naprawdę super kosmetyk i co jest fajnego, on jest dla wszystkich. Nie znam osoby, która miałaby jakieś, wiecie, jakąś alergię po tym kremie, czy jakieś, nie wiem, zaczerwienienie, czy bodajże nie wiem co. Tak więc krem naprawdę nawet dla bardzo wrażliwej skóry polecam. I drugi krem, też od doktor Lewinn's, też ta sama firma, krem bardziej Instant Beauty, Radiance Booster. Jak widzicie, moje opakowanie już jest podzielone na pół, bo po prostu żal mi było, wiecie, wyrzucić go. Chciałam jeszcze troszeczkę z niego wyciągnąć, więc jeszcze, jeszcze go dzisiaj rano rozcięłam, żeby jeszcze się nakremować nim. No i oczywiście pójdzie do kosza po, po tym filmiku, ale um, ten krem jest bardzo podobny, już tutaj przygotowałam jego odpowiednik, e, czyli Beauty Balm z Clarinsa, najbardziej znany, najbardziej popularny e, taki krem, który ma dodać nam energii, który ma właśnie pobudzić tą naszą skórę w ciągu dnia, e, to znaczy rano, kiedy się budzimy, kiedy chcemy właśnie dać jej takiego kopa energetycznego, no to to jest najbardziej znany Clarins Beauty Balm. Natomiast ten doktor Lewinn's to jest jego odpowiednik. Ten, one są bardzo podobne, to znaczy tak, ten jest, bar-, ten jest bardziej, nie wiem czy zobaczycie, ale on jest pomarańczowy. doktor Lewinn's jest pomarańczowy, taki brzoskwiniowy kolor, natomiast Beauty Balm klasyczny jest bardziej taki różowawy, bym powiedziała. No, ma na pewno delikatniejszy, jest bardziej, e, bardziej bez koloru, bardziej biały, delikatnie różowy e, i pachnie, klasyczny e, Clarinsa pachnie takimi kwiatami, bym powiedziała. Ma dość mocny zapach, no bo one, o to chodzi, żeby one miały zapach, żeby one, wiecie, budziły naszą skórę. Um, on pachnie kwiatami zdecydowanie, natomiast ten Beauty Balm od doktor Lewinn's, on jest taki... Ciekawy ma zapach. Ja bardzo ten zapach lubię, ale ten zapach jest bardzo mocny, bardzo charakterystyczny. Powiedziałabym taki trochę męskawy. Taki trochę męski, cytrusowy, ale no taki bardzo ciężki do określenia. Nie wiem, nie umiem go określić, szkoda, że nie możecie go powąchać, ale no ja bardzo lubię chyba, no zdecydowanie wolę doktor Lewinn's zapach ten od tego Clarinsa. E, super, super, bardzo kremowa konsystencja, łatwy w nakładaniu, bardzo szybciutko się e, wchłania w skórę. No powiem Wam, że bardzo go lubiłam stosować w ciągu dnia i na pewno za jakiś czas e, znów się w niego zaopatrzę. Um, Okej, no i ostatni Dior, e, mój <laughs> ukochany bronzer do twarzy. Um, już Wam kiedyś o nim mówiłam przy okazji robienia takiej mojej rutynowej, codziennej, e, wiecie, pielęgnacji skóry. Mówiłam o tym kosmetyku, bo bardzo go lubiłam stosować, no niestety już Już mi się, o, jeszcze troszeczkę wyszło, ale dlatego, że był pewnie obrócony. Natomiast już no pusty, pusty, już nic, nic tu nie ma, nic nie ma niestety. A szkoda, muszę kupić sobie. Powiem Wam tak, jeden bronzer do twarzy, przy którym mogę go nakładać z zamkniętymi oczami i nie boję się, że będę mieć jakieś smugi dnia następnego. Nie boję się, że gdzieś mi właśnie pozostawi jakieś plamy. Um, bardzo delikatna opalenizna, która właśnie przy codziennym, systematycznym aplikowaniu ona będzie się powiększać, powiększać i aż zrobi się, no, jaki tam efekt chcecie. Ja nigdy nie, nie robiłam bynajmniej e, takiego, nie chciałam mieć takiego efektu, że jestem brązowa na twarzy, bo, no bo ja generalnie jestem bladziuch straszny, zresztą widzicie, więc e, bez sensu, żebym miała twarz brązową. Natomiast bardzo ładną, delikatną, taką złotawą opaleniznę, um, no uwielbiam. Poza tym ten zapach, on ma taki dość mocny zapach, e, charakterystyczny też dla Diora. Super, jeśli dziewczyny właśnie chcecie coś delikatnego, ale żeby właśnie bez żadnych, bez jakiegoś efektu wow, no to polecam. No i to tyle, tyle chciałam się z Wami podzielić. Mam nadzieję, że... Aha, jeszcze dodam tylko, że te kosmetyki doktor Lewinn's, one są dość drogie. To nie są kosmetyki bynajmniej ani popularne w Anglii, bo no, ciężko je znaleźć. Na pewno znajdziecie je w jakichś departamentach beauty w Tesco, w Teskach. Natomiast, no i oczywiście gdzieś w internecie. Nie są kosmetyki bynajmniej tanie, ale można je znaleźć na promocji za naprawdę fajną cenę. Ten krem, no sześćdziesiąt, więc macie tak jakbyście miały normalnie dwa kremy w, w cenie jednego. Um, więc naprawdę i tak uważam, że warto się zaopatrzyć i zainwestować, tym bardziej, że no ja nie jestem zwolenniczką tanich kosmetyków, jeśli chodzi o pielęgnację twarzy, pielęgnację skóry, cery, bo wiadomo, co nakładacie na twarz, no to zobaczycie efekty tego za kilkanaście lat, powiedzmy. Więc naprawdę warto inwestować w dobre kosmetyki i nie aplikować kremu typu Nivea na swoją twarz, który kosztuje dwa funty. Bynajmniej nie jestem tutaj, nie chcę nic mówić a propos, wiecie, dla zwolenniczek tanich kosmetyków, tanich kremów, absolutnie każdy używa tego, co uważa, tylko no po prostu jakoś nie mam przekonania do kosmetyków, które powiedzmy krem, który kosztuje dwa funty czy pięć funtów, no to co on może mieć w składzie? Co on może mieć takiego, co będzie działało, jakieś yy, aktywne składniki, które naprawdę w jakiś sposób wpłyną na kondycję naszej skóry. Nie może mieć żadnych. No, nie może, po prostu nie może. Dobra, tyle, nie przedłużam. Dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że um, Wam się filmik podobał. Jeśli tak, proszę o łapkę w górę. No i oczywiście kto jeszcze nie subskrybuje, no to zachęcam. Do zobaczenia niebawem. Trzymajcie się ciepło. No i do zobaczenia. Pa, pa.